Cezary Andrzejczyk, witam Państwa. Czwartek, dwudziestego szóstego maja, trzynasta trzydzieści, a zatem Biznes Focus. I dzisiaj o temacie, który wydaje mi się e, powinien być poruszany coraz częściej i w coraz większej ilości miejsc, ponieważ dotyczy przyszłości nas wszystkich, a będę rozmawiał dzisiaj w moim programie z moim gościem o transformacji energetycznej w różnych jej e, wymiarach i w różnych obszarach. E, Arkadiusz Sekściński, wiceprezes zarządu P G N I G, jest gościem Biznes Focus. Dzień dobry.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie prezesie, pan z energetyką odnawialną, bo będziemy też o niej rozmawiać, jest związany od dawna, przed P G N I G-iem, gdzie zresztą w sumie był pan zatrudniany po to, żeby ten obszar mocno rozwijać. Był pan związany z P G, Energia Odnawialna, a wcześniej ze Stowarzyszeniem Polskiej Energetyki Wiatrowej. To może na początek, zanim będziemy sobie szerzej rozmawiać o tej transformacji energetycznej, która jest nieunikniona, porozmawiamy sobie o tym, jak P G N I G i pan zapatrujecie się na obszar O Z E jako różnych obszarów połączonych, bo wiem, że też tam już są pewne sukcesy. No to może zacznijmy właśnie od tego, jak energia odnawialna wygląda, jeśli chodzi o obecną sytuację, no jakie ma miejsce w ogóle w strategii P G N I G-u na najbliższe lata.
Jasne, no, Polskie Górnictwo Naftowe i Gazownictwo jest stricte spółką e, gazowniczą. Tak? I ten e, gaz, powiem na wstępie, też e, ma bardzo ważne znaczenie w zakresie wspierania energetyki odnawialnej. Bo w Polsce mamy taką e, sytuację, że mamy jednak przede wszystkim miks energetyczny oparty o węgiel. siedemdziesiąt pięć procent energii pochodzi właśnie z węgla kamiennego czy brunatnego, gdzie nie jest tajemnicą, że są to źródła emisyjne, tak? Mamy cały system E T S-u, czyli handlu emisjami uprawnień do C O dwa, które też powoduje, że te koszty energetyczne są wyższe niż gdyby nie było tych aspektów. A z drugiej strony deklarujemy jako społeczeństwo, rząd, wiele firm właśnie takich jak P G N I G, że chcielibyśmy zmierzać w kierunku gospodarki niskoemisyjnej czy wręcz bezemisyjnej, tak? Ale przeskok z tego jednego obszaru na drugi no nie jest taka e, prosta. Więc chcę powiedzieć o tym, że gaz jest też takim paliwem pomostowym, tak? Bo gaz jest też e, paliwem, które pozwala na wspieranie O Z E, bo wiemy, że rok ma osiem tysięcy siedemset sześćdziesiąt godzin i nie wieje wiatr przez osiem tysięcy siedemset sześćdziesiąt godzin, słońce też nie świeci przez tyle godzin, mamy, mamy noc i chociażby tego typu źródła odnawialne nie, nie zapewnią nam stabilnych, stałych, trwałych dostaw energii elektrycznej czy, czy ciepła. Stąd też jest potrzebny tak zwany backup. No i to może być węgiel, to może być atom i to może być gaz, tak? Tak jak wspomniałem, mamy elektrownie węglowe, elektrowni atomowych na razie nie mamy, są one zaplanowane, w tym obszarze dzieje się bardzo dużo i mamy elektrownie gazowe. Więc my dzisiaj przestawiamy w znacznym stopniu energetykę węglową na gazową. Ta konwersja się dokonała chociażby niedawno w Dolnej Odrze na przykład, koło Szczecina, tak? Czy, czy inne tego typu jednostki są konwertowane na, na gaz.
Ale no, ten gaz również będzie miał swoje wyzwania. Dlatego my jako P G N I G cały czas będziemy to paliwo dostarczać, ale już myślimy, jak dostarczać również zielony gaz. A zielony gaz, czyli nie ten pochodzący z ziemi, ze struktur geologicznych, to jest chociażby biometan czy potencjalnie wodór. Więc biometan to jest tak zwany właśnie zdekarbonizowany gaz, bo pochodzący z takich źródeł jak odpady biodegradowalne, jak różne uprawy rolne, siano kiszonka, czy paliwo pochodzenia zwierzęcego, tak, po prostu od naszych krów czy, czy świń i z tego można wytwarzać właśnie metan, gaz. Tylko wtedy nazywamy go bio, ponieważ jego pochodzenie jest takie właśnie, jak wspomniałem. Więc w tym zakresie uruchomiliśmy w dwa tysiące dwudziestym drugim, w dwa tysiące dwudziestym roku program biometanowy. Obecnie ze spółką Orlen Południe, nasza spółka zależna, przygotowuje wspólny podmiot do tego, aby rozwijać sieć biometanowni w Polsce. Więc z czasem ten gaz tradycyjny, który również jest paliwem kopalnym, będzie zastępowany potencjalnie przez biometan. I to jest dla nas bardzo ważny krok.
No właśnie, zeroemisyjność, już o której pan wspomniał, jest jednym z ważnych aspektów funkcjonowania Polski we wspólnocie europejskiej, w Unii Europejskiej, która o tą zeroemisyjność zabiega, nakłania, a wręcz troszkę już wymusza pewne rozwiązania, również prawne w tym zakresie na innych państwach, na, na wszystkich państwach członkowskich.
To prawda.
No i tak jak pan powiedział o tym gazie yy, i o tym biometanie, no to teraz chciałbym zapytać o ten program wodorowy, bo on też istnieje w P G N I G-u.
Tak.
I jak, jakie tu nadzieje możemy wiązać również jako społeczeństwo, że w przyszłości te dwa gazy, biometan i wodór, będą w stanie skutecznie zastępować ten klasyczny gaz w dostarczaniu ciepła i energii?
Oczywiście, no faktycznie, czyli tak jak e, e, związek chemiczny znany jako metan to jest C H cztery, no to wodór to jest H dwa, tak? E, więc e, to już wskazuje, że chociażby wodór może pochodzić e, z gazu, tak?
Mhm.
Jeżeli właśnie z C H cztery wytrącimy H dwa, czyli wodór. No i chociażby taki projekt również realizujemy w P G N I G. To jest projekt, który nazwaliśmy Blue H dwa, czyli niebieski wodór. Realizujemy go z Instytutem Chemicznej Przeróbki Węgla w Zabrzu i faktycznie z gazu chcemy pozyskiwać wodór. Po to i dodatkowo utylizować C O dwa. No bo ważne jest to, żeby produkcji tego wodoru z gazu nie towarzyszyła emisja C O dwa do atmosfery. Wtedy byśmy w ogóle mówili o szarym wodorze. A my mówimy o tym, że z tego C H cztery jak powstanie wodór, to dwutlenek węgla złapiemy i go zutylizujemy.
Więc to jest projekt, który realizujemy również z szerszą liczbą partnerów ze Śląska, bo tam chociażby huty, jedna z hut szkła, inne zakłady produkcyjne są zainteresowane tym, żeby może w przyszłości przestawiać się właśnie z gazu na wodór. Więc to jest dla nich możliwość jakiegoś też przechodzenia, jak pan redaktor powiedział, transformowania swojej działalności. Naturalnie takim kierunkiem, o którym też pan wspomniał, który niejako no, Unia Europejska faktycznie, można powiedzieć w cudzysłowie, wymusza, no to jest ta zieloność, tak? No to mówimy znowu o zielonym wodorze. No zielony wodór to będzie ten, który będzie pochodził z odnawialnych źródeł energii. Czyli jeżeli mamy prąd i w procesie elektrolizy wytrącimy wodór, to powiemy, stworzyliśmy zielony wodór. Na czym to polega? Mówiąc bardzo kolokwialnie, gdybyśmy tutaj, mając wodę w tej szklance, zaczęli traktować ją, mówiąc kolokwialnie, prądem, no to H dwa O zaczęłoby się potencjalnie wytrącać H dwa, tak? Czyli mamy wodór, a że dokładnie tak, wodór, wodór, no tak, to, jest, to też jest rodzaj jak najbardziej gazu, pełna zgoda.
Z płynu wytrąci się gaz. Wodór.
A że ten prąd pochodzi z farmy wiatrowej, nie wiem, czy z farmy fotowoltaicznej, no to mówimy o zielonym wodorze, ponieważ pochodzi z tak zwanego zielonego źródła. I tutaj również mamy ofertę przede wszystkim dla producentów właśnie zielonej energii, czyli inwestorów chociażby farmy wiatrowe, bo w Polsce trzeba powiedzieć, że bardzo dynamicznie od kilku lat rozwija się segment morskiej energetyki wiatrowej. Są rozwijane projekty przez P K N Orlen, przez P G E, przez inne podmioty, które posiadają koncesje na, czy pozwolenia koncesyjne na, na Bałtyku. I my mając kawerny na Pomorzu, w których dzisiaj magazynujemy gaz, o tym teraz się dużo mówi, tak, że Polska jest bezpieczna, ponieważ w naszych magazynach kawernowych, podziemnych mamy gaz. W sytuacji, gdyby dostawy były narusza, naruszane, tak, to, to mamy, mamy to, ten, ten bak z paliwem w naszym samochodzie, to te kawerny również można traktować jako magazyn dla wodoru. I w tej sytuacji inwestorzy, którzy budują morskie farmy wiatrowe, a tak jak wspomniałem, raz wieje, raz nie, nie wieje, mogliby traktować te, te magazyny kawernowe jako miejsce magazynowania wodoru.
Okej.
No bo jeżeli tym farmom będą towarzyszyły właśnie elektrolizery, to część prądu można przetwarzać na zielony wodór, magazynować w kawernach i wykorzystywać w takich obszarach, chociażby jak nawet transport, autobusy na, na wodór, czy z powrotem konwertować na, na prąd. I my taki, taki projekt przygotowaliśmy, czyli przygotowujemy kawerny na, na Pomorzu, w których będzie mógł być magazynowany wodór. Tych projektów, panie redaktorze, mamy osiem w naszym programie wodorowym. Uruchomiliśmy go w maju dwa tysiące dwudziestego roku i mógłbym po prostu opowiadać o kolejnych projektach, czy to związanych z technologiami, jakie chcemy produkować, czy właśnie rozwiązaniami i usługami w zakresie wykorzystania wodoru.
No właśnie, panie prezesie, czasu oczywiście jak zawsze mamy ograniczoną ilość, dlatego Będziemy, zakładam, wracać do tych tematów kiedy indziej, żeby je rozszerzyć, rozbudować. A teraz zapytam pana o rzecz bardzo ciekawą, o której pan wspomniał, czyli współpraca P G N I G u z różnymi podmiotami. Wspomniał pan o, o przemyśle, o nauce troszeczkę, no bo to są instytuty, to są różne spółki, również ze Śląska, ale nie tylko.
To prawda.
Ale o co ja chciałem zapytać, bo też się doszukałem takiej informacji, że P G N I G jest bardzo aktywny i bardzo optymistycznie też i chyba w taki sposób proaktywny patrzy na sektor startupowy czy na wspieranie firm, które w przyszłości mogą pomóc rozwijać pewne technologie. Niekoniecznie ma, może mają na to tyle środków, ile trzeba, ale wy macie. I czy jak to działa, ten styk, duża spółka Skarbu Państwa, strategiczna spółka Skarbu Państwa, a na przykład polskie startupy czy firmy, które mają pewne technologie, czy wymyśliły pewne technologie, które w tej transformacji energetycznej mogą wspierać również spółki Skarbu Państwa.
Tak, tak. No to prawda, że świat zewnętrzny to jest świat bardzo dla nas atrakcyjny, tak? To znaczy nie zamykamy się do wewnątrz, że u, u siebie tylko wymyślamy, u siebie coś realizujemy. Wręcz odwrotnie. W ubiegłym roku spółki z grupy kapitałowej P G N I G łącznie poniosły wydatki na projekty badawcze, rozwojowe, innowacyjne w wysokości ponad trzystu trzydziestu milionów złotych. No rzeczywiście projekty o charakterze badawczym czy innowacyjnym. I faktycznie gro tych środków też wynika z tego, że współpracujemy, tak jak Pan wspomniał, z uczelniami, instytutami czy właśnie podmiotami prywatnymi. I jeżeli możemy się faktycznie skupić na chwilę na, na startupach. My uruchomiliśmy taki program Invento, czyli program, w ramach którego do nas może trafić jakiś podmiot, aby, jak to się mówi tym językiem branżowym, zwalidować swój produkt, usługę, czyli tak jakby trochę przetestować. Podam, podam przykład. Trafiła do nas spółka Reliability Solutions, Solutions z takim rozwiązaniem dotyczącym predykcji awarii w instalacjach technicznych i myśmy znaleźli miejsce w, na, w P G N I G Termika, tu w Warszawie, na Żeraniu, żeby przetestować, jak te ich rozwiązania funkcjonują. Dla nas to jest bardzo wartościowe, jak się okazuje, rozwiązanie w zakresie tak zwanego operation maintenance, czyli zarządzania infrastrukturą, tak? Produkujemy w Termice ciepło dla Warszawy i ta, ta predictive maintenance, czyli predykcja tych, tych awarii, przeszła pozytywnie testy na zasadzie walidacja zakończona, approved. I po tej walidacji miało miejsce kolejne fajne kroki, bo nasz, nasza spółka P G N I G Ventures, to jest nasz, nasz fundusz venture capitalowy, zainwestował w ogóle w ten podmiot Reliability Solutions, więc nie tylko dane rozwiązanie okazało się dla nas atrakcyjne, po to, żeby je u nas stosować, ale nawet zdecydowaliśmy się na wejście kapitałowe w taki podmiot.
Mhm.
I te formuły współpracy są bardzo różne. Czasami zdarza się, że z danym instytutem, czy to Instytutem Energetyki, czy tej przeróbki chemicznej węgla w Zabrzu, czy, czy innymi instytutami, po prostu zawiązujemy bezpośrednią współpracę, że, korzystając z ich know-how.
Czasami ze startupami współpraca polega na tym, że oni mogą u nas zwalidować, przetestować swoje rozwiązanie. Jeśli jest ono dla nas atrakcyjne, to my takie rozwiązanie później u siebie wykorzystujemy, a nawet kończy się to zaangażowaniem kapitałowym. Jednym z takich moich ulubionych na przykład projektów jest produkcja biometanu z odpadów biodegradowalnych. Czyli my tu w Warszawie wyrzucamy odpady spożywcze, tak, do tego brązowego worka, ogryzki, nie wiem, obierki po ziemniakach czy inne pozostałości z pożywienia. I razem z Instytutem Ekotechnologii, to jest przy Uniwersytecie Przyrodniczym w Poznaniu, stworzyliśmy, a w zasadzie, żeby oddać cześć naukowcy z Poznania, stworzyli prototyp takiej właśnie instalacji, która z tych odpadów biodegradowalnych produkuje właśnie ten tak zwany zielony metan. I teraz taką instalację mamy na kolejnym etapie rozwoju, po to, aby docelowo z jednym z partnerów, jeszcze na razie nie będę zdradzał, z jednym z partnerów ulokować w jednym z polskich miast, no żeby właśnie z tych odpadów produkować biometan, a nawet może nam się uda zamknąć cały projekt w ramach takiej tak zwanej gospodarki obiegu zamkniętego, czyli że jeszcze śmieciarki będą jeździły na ten sprężony metan, czyli bio C N G, więc będą zasilane w zasadzie tym, czym same przywiozły od, od, od mieszkańców danego miasta.
Czyli oczywiście kolejny ciekawy projekt w ramach, no mówmy sobie otwarcie, energetyki odnawialnej, no bo biometan, tak jak pan wspomniał, to będzie jedno z tych paliw zaliczanych do O Z E, ale biometan, jak o tym słucham, wydaje mi się tematem rzeczywiście na oddzielną dyskusję, a chciałbym jeszcze wrócić do tematów mm, tych, które nam na bieżąco towarzyszą, a między innymi do tej transformacji energetycznej, ale też do dywersyfikacji energetycznej.
Tak.
Wiemy, jaka jest sytuacja z dostawą gazu z Rosji na ten moment.
Tak.
E, No to chciałem teraz zapytać, jak P G N I G patrzy na innych dostawców potencjalnych? Jest gaz z Norwegii, jest gaz z Kataru, gdzieś tam ten gaz sobie płynie i trafia do Polski, no ale wi- wiadomo, że Rosja była głównym dostawcą gazu do Polski. Jak teraz wygląda sytuacja z dostawami gazu i co P G N I G robi, no żeby te polskie zasoby gazu faktycznie w najbliższych latach, gdyby okazało się, że sytuacja geopolityczna nam się nie uspokoi, były zabezpieczone?
Faktycznie, bardzo też trafne spostrzeżenie, bo z jednej strony mówimy o transformacji energetycznej i wszyscy kibicujemy, żeby zmieniała się ta nasza gospodarka w kierunku niskoemisyjnej, ale też nie możemy zapominać o bezpieczeństwie energetycznym, coś, co jest fundamentem takiego spokojnego funkcjonowania. I my właśnie jako P G N I G dbamy o to bezpieczeństwo energetyczne. Dobrze się stało, że ta dywersyfikacja dostaw gazu czy kierunków, z których pozyskujemy gaz, od co najmniej kilku lat intensywnie się, się zmieniała.
Bo wspomnę, że jeszcze w dwa tysiące piętnastym roku P G N I G faktycznie aż dziewięćdziesiąt procent gazu pozyskiwał z kierunku wschodniego, od Gazpromu, rosyjskiej firmy. Teraz to jest poniżej sześćdziesięciu procent. I tak jak pan redaktor wspomniał, tak, to, to są dostawy chociażby gazu skroplonego, czyli tak zwanego L N G, Liquid Natural Gas, które płyną chociażby z Kataru, ale również od naszych partnerów amerykańskich, gdzie w terminalu L N G imienia Lecha Kaczyńskiego w Świnoujściu, no, ten skroplony gaz jest regazyfikowany z możliwością właśnie zatłoczenia do sieci gazowniczej, która w ponad siedemdziesięciu procentach Pol-, Polski jest, jest, jest rozbudowana. Mamy już ponad dwieście tysięcy kilometrów sieci gazowniczych w Polsce. Więc, więc oprócz e, gazu ze wschodu, tak naprawdę dzisiaj to ten gaz L N G jest takim zupełnie nowym, ważnym komponentem, skąd i jak pozyskujemy gaz. To co, to, co istotne, my też jako, jako Polska rozwinęliśmy połączenia inter, inter, interkonektory. Tak? Chociażby niedawno pierwszego maja został otwarty G I P L, czyli nasze połączenie z Litwą. Do końca roku kolejne połączenie ze Słowacją na ponad pięć miliardów sześciennych gazu. Także mamy połączenia z krajami sąsiednimi, więc wcale nie musimy tylko patrzeć na połączenie ze wschodu. Mhm. Mamy też połączenia z zupełnie innych kierunków. Więc wspomniałbym po prostu o tym, że, że dzisiaj możemy czuć się bezpiecznie. Nasze, nasze też te kawerny, magazyny, o których wspomniałem, są w prawie dziewięćdziesięciu procentach zapełnione gazy. Dalej go za-, zatłaczamy. Więc kontrakt jamalski z Rosjanami i tak miał się zakończyć do końca tego roku. Niejako mówiąc kolokwialnie można powiedzieć, że został już zakończony wcześniej, bo faktycznie gaz nie płynie z kierunku wschodniego, a my możemy czuć się bezpiecznie.
No właśnie, <clears throat> jak patrzymy sobie na przykład na taki Katar, który jest państwem Półwyspu Arabskiego, ale jednak stoi na gazie, mają tych zasobów gazu, z tego co się orientuję, bardzo dużo, na wiele, wiele lat i podobno ostatnio odkryli jakieś nowe złoża, które będą um, utylizować. Czy to jest na przykład w, w naszej sferze geograficznej, czy w naszym patrzeniu na dostawy, czy na dywersyfikację, taki partner, który w przyszłości, mówię o Katarze jako przykładzie, ale patrzmy też na, na te kraje z Półwyspu Arabskiego w ogóle. Czy to może być taki partner, który będzie takim długofalowym, stabilnym partnerem, na którego możemy, na którym możemy polegać, gdyby się okazało, że kiedyś tam zabraknie tego gazu z innych kierunków, a Rosja nie będzie brana pod uwagę, no bo ten kierunek wschodni nam się powie, powiedzmy zamknie, ze względów różnych, geopolitycznych, ekonomicznych i tak dalej.
Czy patrzycie też na Półwysep Arabski w ogóle jako takiego potencjalnego dostawcę gazu, ale też innych współprac?
Oczywiście, oczywiście. To, to, to też jest bardzo dobry przykład, bo oprócz tej bieżącej współpracy z Katarem, ja wspomnę chociażby, że mamy też swój oddział w Zjednoczonych Emiratach mhm. Arabskich i tam też jesteśmy bardzo aktywni. Ale dodam, że to niekoniecznie ma związek tylko i wyłącznie z celem pozyskiwania gazu na potrzeby Polski. My po prostu też jesteśmy obecni na innych rynkach. P G N I G to jest globalna spółka, po to, żeby tam wydobywać gaz i sprzedawać go lokalnie. Tak chociażby robimy w Pakistanie, o czym pewnie nie, nie, niewiele osób wie. Raczej, raczej bliżej nam jest, jeżeli chodzi o pozyskiwanie gazu tutaj do źródeł europejskich. Mhm. Ja wspomnę może od początku, że sami jako Polska dzisiaj wykorzystujemy około dwadzieścia miliardów sześciennych gazu, a z własnych źródeł Zielona Góra, czy obszar Podkarpacia, Sanok, Przemyśl, Jasło, mamy cztery miliardy sześciennych gazu. Mhm. Więc jakby to też jest tak, że najpierw to są polskie źródła. Z końcem roku rusza Baltic Pipe, czyli nasze połączenie z Norwegią przez cieśniny duńskie. Przepustowość, przepustowość Baltic Pipe było dwieście pięćdziesiąt milionów sześciennych gazu. Więc to są nasze własne koncesje, tak, z których my właśnie Baltic Pipe będziemy kierować gaz do Polski.
Brzmi to bardzo sensownie i faktycznie wydaje się, że na chwilę obecną te zasoby gazu są na tyle dobre i zabezpieczone z każdej strony, że powinno nam gazu nie zabraknąć, a zatem prądu i ciepła też nie. Na koniec zapytam o to, co jednak zawsze była pana, pana domeną, czyli energetyka odnawialna, bo mówił pan z, duży, z dużym optymizmem i wyraźnym entuzjazmem o tym biometanie. Na ile Polska może stać się takim krajem, który będzie w pewnym sensie wyznaczał trendy albo pokazywał, jak można pozyskiwać między innymi takie biogazy z różnych, z różnych źródeł i na ile my w tej Europie, która będzie do tej zeroemisyjności i do tej dekarbonizacji dążyć jednak w tych najbliższych latach i to wydaje się priorytet polityki energetycznej Unii i nie tylko, na ile my możemy stać się takim ważnym graczem i graczem, od którego też inni będą brać jakieś dobre przykłady albo będą nas pytać, słuchajcie, jak z tym biometanem? I, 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 i tym samym staniemy się nie tylko tu, u siebie na naszym podwórku, ale też w Europie jakimś przykładem, jakąś, jakimś przykładem takiej dobrej praktyki.
Ja myślę, że po, po pierwsze faktycznie energetyka odnawialna ma przed sobą dobrą przyszłość w Polsce. Można zażartować, że skoro produkujemy siedemdziesiąt pięć procent energii z węgla, chcemy go zastępować. Według polityki energetycznej Polski do dwa tysiące czterdziestego roku to miałoby być już tylko jedna trzecia tego miksu właśnie z, z węgla. No to właśnie odnawialne źródła energii będą wchodziły w to miejsce w znacznym stopniu. I my jako P G N I G już za chwilę staniemy się częścią dużego koncernu multienergetycznego, który jest budowany pod auspicjami P K N Orlen wspólnie z, z Lotosem. I ten koncern multienergetyczny, no bezsprzecznie, powiem nieskromnie, powinien być nie tylko liderem, bo to bez, na pewno będzie liderem w Polsce, ale myślę, że i w regionie, co najmniej regionie Europy Środkowej. Wiadomo, że po prostu taki koncern, mając większe możliwości inwestycyjne, no nie ma co się oszukiwać, większe środki inwestycyjne, może pozwolić sobie na realizację więcej, większej ilości projektów inwestycyjnych. Więc z pewnością morskie farmy wiatrowe, ale wciąż i działalność na, na lądzie. Dzisiaj Polska jest jednym z krajów, w których najszybciej przybywa paneli fotowoltaicznych. Na pewno przed nami również rozwój segmentu pomp ciepła. Ja bym oczywiście, jak pan redaktor między wierszami zasygnalizował, życzył sobie tego, żeby ta współpraca między wieloma podmiotami również generowała rozwój technologii w Polsce, bo to jest oczywiście bardzo ważne, dlatego my tak też stawiamy na współpracę z różnymi partnerami, bo chcemy też przy okazji tworzyć własne, rodzime technologie, a niekoniecznie tylko pozyskiwać je z zagranicy i sprowadzać się do roli inwestora, który właśnie produkuje czy to prąd, czy, czy ciepło. Więc myślę, że jako koncern multienergetyczny no, w tym zakresie będziemy mieli dużo do powiedzenia w tej części Europy.
Arkadiusz Sekściński, wiceprezes Zarządu Spraw Rozwoju w Polskim Górnictwie Naftowym i e, gazownictwie. Dobrze powiedziałem?
Bardzo dobrze.
Polskie górni- e, i gazownictwo.
Górnictwo naftowe i gazownictwo. Tak jest, bardzo dziękuję.
Dokładnie, P G N I G i e, bardzo fajne spostrzeżenie na temat naszej polskiej e, dywersyfikacji energetycznej, ale też transformacji energetycznej i zielone źródła. Myślę, że warto śledzić ten obszar. Bardzo dziękuję za wizytę w studiu. Państwa zapraszam do oglądania kolejnych odcinków, bo tacy właśnie goście będą opowiadać o tym, co jest ważne dla polskiej gospodarki, dla polskiego konsumenta, dla polskich przedsiębiorców.
Dziękuję.
Bardzo dziękuję i do zobaczenia.